Monitory komputerowe mają wiele różnych parametrów. Jaki wybrać, gdy Twoim ulubionym hobby są gry komputerowe? SAMSUNG Odyssey G5, o którym dziś opowiem, zdecydowanie jest odpowiedzią na to pytanie. Zapraszam! Jeden z najważniejszych czynników wpływających na chęć patrzenia to rozdzielczość. Jeśli jest wysoka, a obraz ostry, to chce się patrzeć. Tutaj mamy QHD 2560 na 1440 pikseli, czyli 170% standardowego Full HD. Monitory SAMSUNG Odyssey G5 pozwalają wyświetlać gry nawet w 165 klatkach i to z czasem reakcji wynoszącym 1 milisekundę. Niezależnie od tego, czy za dnia ścigasz się po torach, wieczorami grasz o Mistrzostwo Świata, a w nocy próbujesz uratować galaktykę przed pradawnym złem, wszystko to może odbyć się niesamowicie płynnie. Monitory mają zakrzywioną matrycę, a to ma wpływ na jeszcze jeden aspekt, o którym rzadko się mówi. Kąty widzenia. Nie wpływają one tylko na to, jak ty widzisz ekran stojąc z boku, ale też jak widzisz bok obrazu siedząc przed dużym monitorem. Tu każdy centymetr matrycy celuje prosto w twoje oko i wygląda równie dobrze. Mamy tu też HDR10, dzięki któremu widać wszystkie szczegóły zarówno jasnych, jak i ciemnych miejsc na ekranie, więc gry wyglądają bardziej realistycznie. AMD FreeSync odpowiada za to, by monitor synchronizował klatki gry, niwelując zjawisko tearingu. Dzięki temu obraz wygląda dużo płynniej. A tryby Eye Saver Mode oraz Flicker Free dbają o Twoje oczy, eliminując niebieskie światło oraz mikrodrgania obrazu. SAMSUNG Odyssey G5 występuje w dwóch rozmiarach, 27 oraz 32 cali. Który stanie na Twoim biurku? Napisz koniecznie w komentarzu. Kup w Media Expert lub na mediaexpert.pl.